Dzisiaj gramy o tak <clears throat> w grę taką, no, okej, w tej grze nie ma głosu. Dobra, ale dużo pieniędzy. A to oni takie coś, oni tak kupi filmik oglądają. On tańczy, no, my, on tańczy mega głupio. Nie? Aż w to nie wierzyłem przez chwilę. Dobra. O, szkoda. Bilionów za pięćset bilionów. O, już jest mili... Już są miliony. Dobra. Reset, dobra. A tego gościa też musimy ulepszyć. A ten Helikon, czy jak to się nazywa? Też. A ten sobie nas ogląda. Halo. Nie chcę, re- nie chcę reklamy.
A heart attack can happen.
Te reklamy mnie tak męczą. Mm-mm. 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 Halo! Mówię, że nie chcę reklamy. No, no, fajna gra. Dużo już. A to wygląda, jakby oni tańczyli na budynku, nie? A za chwilę on będzie sobie po prostu siedzieć i machać nogami. Ach. I to jest niby takie fajne. Kupię.
Use your I Q to remove green
Sa... Hmm. O. Pogramy też sobie trochę w Solar Smash.
Okej. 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 Ziemię. Ziemię zmieniam na płaską ziemię. No to ziemię trzeba albo kupić za reklamę, albo ją po prostu zrobić taką płaską ziemię. No nie chciałem skrzywdzić ziemi. No i słońca nie ma. Ale ziemia się też mega ogrzewa. No i księżyca nie ma. No i wszystko przypadło, nie? Ciekawe, jak ci ludzie na ziemi się czują. Tutaj na pewno... Co? Nikt nie żyje. Nikt na tej ziemi już nie żyje. A potem na tutaj pięćset ludzi. No nikt nie żyje. To po co tu jest słońce? Nie? Pum karara. Ej. Odtąd to tak. Przebyłem na wylot. O, laserkiem. Nie. Nie, to jest nóż. To jest niewidzialny nóż. Ej, ale to creepy wygląda teraz w ogóle. Dobra, ja chcę tą ziemię zmienić. O, ja nie chcę teraz grać w sprunki. Dobra. Jest nawet w sprunki wersja Squid Game. Kiedy nie widzieliście, to musicie zobaczyć. Ja tam wersję stworzyłem w ogóle. Dobra, wielki.
No i księżyc.
Usiąść, usiąść.
E, Okej. No i ludzie nadal się żyją, ale są już duchami niestety. No i zabijają tam siebie, e, dlatego że ich się nie posłuchała.
Złapałam.
Dobra, ja chcę... A, słońce nie zostało. Dobra, i cofnę tam ziemię.
Teraz ja.
I to jest podobno by miało się stać.
Brawo.
Co to jest? O. Dobra, to tutaj biegnę. Hop, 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 hop.
Poleciała daleko. Tak mocno kopłeś. Uwaga. Tutaj.